Siemanko widzowie, w kolejnym materiale na tym kanale. Wczoraj nie było filmu, za to was przepraszam oczywiście. Dzisiaj nadrabiamy. No i myślę, że będzie fajny materiał. Mianowicie przechodzimy do tej zakładki, czyli e, limitowana oferta. Jak widzicie, są tutaj bardzo fajne zielone itemki do zdobycia. No i oczywiście Gut Knife Lore, który jest bardziej żółty niż zielony. No ale mniejsza i wszystko oczywiście będziemy grali na Case Battle, tylko że tryb share. Po więcej oczywiście informacji zapraszam widzowie na Discorda, bo jest szansa otrzymać Butterfly'a, Ultrafioleta w postaci prezentu, więc myślę, że naprawdę przyjemnie. No i cóż, trzech graczy, tryb share. Zobaczę, to mi się jeszcze nagrywa, żeby nie było. Nagrywa się, dobra. No i można działać. I niech to będzie tak. Mm, na razie tu nic nie ma. Na sam start ja bym sobie zrobił procentóweczki. I niech to będzie pięć to razy. Czekajcie, tam jest... A za wupami? Dobra, za wupami jeszcze pięć procent chciałbym. To. No i ostatnią. Hmm. Albo po sześć dajmy każdego, będzie tak lepiej. Pierwszą case battle w ten stylu zrobił. No i dodatkowo dorzućmy na sam koniec jedno to. O, tak może. dziewiętnaście skrzyneczek. I zobaczmy, czy na trybie share to się w ogóle opłaci. Czy coś będzie, jakaś z tego zwrotka. Wiecie, o co chodzi. Miejmy nadzieję, że tak. Dajemy oczywiście te boty, które zawsze drobiły coś dobrego, czyli Samu i Rosso. I miejmy nadzieję, że w tym przypadku również coś takiego dropną. Zobaczmy. Jest pierwszy U S P, Monster Mashup. I to w dobrym stanie, bo minimal wear. A najlepszy i takie do trafienia tutaj za dziewięć stów. Zobaczymy, czy wpadnie chociaż raz. Mamy jeszcze trzy próby na to. Nie, trzy i tam na końcu chyba jedną, jak dobrze liczę, albo tu nie dodałem, już nie pamiętam. Zaraz się okaże zresztą. Dobra. Ostatnio widzę, że przebiliśmy barierę dwustu subskrypcji, teraz lecimy po trzysta. Miejmy nadzieję, że do końca miesiąca się to uda. Nie wiem, czy to będzie challenge, jak mam być szczery, bo brakuje chyba osiemdziesięciu. Więc myślę, że jesteśmy w stanie to dobić. Wszystko w zależności od tego, czy jakieś shortsy się wybiją. Jeśli by się zaczęły wybijać, to nawet jest szansa tutaj kilka tysięcy subskrypcji osiągnąć, no ale zobaczymy, czy w ogóle takie coś ujrzymy na tym kanale. Na razie tutaj tylko i wyłącznie Corticera. Nie widać w ogóle nawet na horyzoncie A W P Containment Breach, to naprawdę sporo nam może dać. Jedynie wpadła Hyper Bestia, no ale to nic niestety nie zmienia. Zobaczmy, czy Gut Knife jakieś lecą. Są Shadow Gearsy Lory, więc chociaż tyle dobrego. Zobaczmy, co tu dalej jeszcze dropnie. Jest Gut Knife Lore, no i dobra, może być. I to nawet Factory New StatTrak, więc ten najlepszy jaki jest tu do zdobycia.
Coś nam to dało, bądźmy szczerzy, coś nam to dało, bo zawsze podwyższyło całokształt. Teraz jeszcze tutaj Rosso trafia kolejną kostkę. Ja na razie nie mam nic od samego początku, więc tu akurat słabo. No i liczymy na te trzy skrzyneczki teraz, zobaczmy, bo na tej ostatniej wątpię, że coś padnie. No ale trzeba spróbować. Jest Containment Breach. Ta najtańsza, ale jest, to najważniejsze. No na razie zwrotki nie będzie z tego, co widzicie. Musiałoby coś teraz dać. No ten Jawbreaker dużo nie zmienia. No i zobaczmy. Może chociaż rękawiczki? Nie ma nic. No i zwrotki będzie, uwaga, ile z tego? tysiąc czterysta. No nie jest źle, tysiąc pięćset można by powiedzieć, to więc nie jest źle. Nagrało mi się to. Ja bym spróbował szczerze fulla. Tylko trochę pousuwał te skrzyneczki i zrobił to mm, po pięć razy. Raz, nie, cztery, cztery, cztery. Czyli mamy w tym momencie... Nie, ja źle liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli mamy piętnaście. No i teraz oczywiście te mocniejsze bym dał. Czyli tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Braknie. No to tak niech będzie. No i G. dwadzieścia skrzyneczek. Albo dziewiętnaście. Miejmy nadzieję, że się uda. Na pewno jakaś będzie z tego zwrotka. I miejmy nadzieję, że duża. Mamy trzy procent szans na Wild Lotusa. Czy go zdobędziemy? Okaże się to na samym końcu filmu, więc oglądajcie widzowie uważnie. A w ogóle jeszcze przed rozpoczęciem batli napiszcie, kochani widzowie, w komentarzu. <clears throat> Napiszcie w komentarzu, jakiego wy macie skina do kałacha. No może się czymś zainspiruję, bo dużo z was ma ciekawe jednak itemy. Czy może to są jednak takie typowe, najbardziej hypowane. Dobra, teraz ja na szczęście zacząłem trafiać. Zobaczymy, czy boty będą, bo gorzej jak sam ja tylko będę trafiał, oni nic. Ale na razie mamy pierwsze trzy rzuty i tylko U S P Monster Mashup Minimal Wear. Mamy Overgrowa chyba. Tak, Minimal Wear tak samo stan. Nie jest tragicznie, jedziemy dalej. Teraz liczymy na jakąś fajną A W P Containment Breach. <clears throat> Zobaczymy, czy wleci. Dobra. Jest Corticera. Zobaczmy, co dalej. Eee, nie ma na razie. Ciekawe, czy... Obstawiam, że Gut Knife wpadnie. Coś tak wyczułam, że Gut Knife. Gorzej jak nie wpadnie żadna A W P, ale na szczęście jest. I to bardzo fajny stan, Minimal Wear. No jeszcze najlepiej jakby wpadł ten Factory New. Niestety go nie będzie i go nie użyjemy, bo to ostatnia skrzyneczka z Containment Breachami. Zostały teraz koski. Butterfly'e. No i miejmy nadzieję, że Wild Lotus. Nawet najtańszy byłby dobry. Bądźmy szczerzy, jest na niego trzy procent szans. Nie jest to dużo, nie jest to mało. Zobaczymy, czy coś tu się wydarzy, bo jak na razie, jak nic już do końca bitwy nie wpadnie, no to jest tragedia. Bądźmy szczerzy, jest tragedia. Jest Gut Knife.
No ale jest niestety ten Factory New sam. Nie jest Factory New StatTrak, on by był o wiele lepszy. No ale lepszy ryc niż nic, bo aktualnie jest trzy koła w puli, czyli po tysiąc zwrotki. No ale czy tyle będzie, zaraz się okaże. Trzy ostatnie, najważniejsze skrzyneczki. Zobaczmy. Nie ma Butterfly'a. Czyżby Wild Lotus? Może szczęście się do nas uśmiechnie. Proszę, no. Chuja się uśmiechnęło. No i teraz jedyna nadzieja. Zobaczmy. Jest Bowick, ale chyba Emerald. Jest Emerald. No ale to nic nam niestety, kurwa, nie zmienia. No i procentówki niestety nie okazały się tak dobre, jak myślałem, że będą. Czy ten filmik mi się nagrał w ogóle? O, czekajcie, tam miski, przepraszam za pokazanie Discorda, myślę, że się nikt nie obrazi, tam był zaległy skin niewysłany. Spróbujmy pięć prób tutaj. Może Driver Gloves albo Bayonecik, Doppler Face jeden. Jest Desert Eagle Start Code, więc to mi starczy, jeśli wpadnie Factory New Stan oczywiście. No i to mi się podoba. Teraz Snow Blast. Idealnie do czterech klocków. A W P Ice Cold zostawiamy. A w sumie sprzedamy. No i teraz to, na co cały czas poluję, czyli M dziewięć Bayonet Lore. Zobaczmy, czy wleci. Dwie próby mamy, więc niedużo. No i chyba chuj wielki. Zobaczymy drugą szansę od losu. Albo na S G Bulldozer też nie będzie zły, bo chociaż będzie zwrotka. No zobaczmy. No ja pierdolę, dwa razy te same gówniane berety. Ta skrzynka jest po prostu niemożliwa. Tyle razy co ja próbowałem trafić ten item, nie trafiłem. A jak obstałem, że już będę miał wypieprzone w ten item, żeby go trafić, tylko po prostu żeby otworzyć sobie, to on poleci, nie? Tak coś czuję. No dobra, dajmy sobie Slime Case'a, dawno tego też nie od... Aha, niestety, no to jest aż tyle warte, no nie sądziłem. To dajmy sobie, nie Gigabułę też nie. Striking Ninja Case, zobaczmy. S G Cardiac jakiś. No to niestety jest w topa i to straszne. Myślałem, że więcej to jest warte. Może Lovely? Stać nas? Stać nas, zobaczmy. Jest Bajonecik Slaughter. I mamy w tym momencie ostatnią szansę. Ostatnią szansę na tego M dziewięć Lorkę. Ostatni raz próbuję. Odcinek trwa osiem minut. No zobaczmy. Może się uda. No kurna, tu są jeszcze Sport Gloves Omegi, z których też bym serio się cieszył. Z tego kałaszka również, ale no najbardziej chciałbym któryś stan, yy, tutaj tej M dziewięć. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Może wleci. Nie ma jej nawet. Kurwa się nie pojawia, nie? Śmieszna sprawa. Może jeszcze tu nas coś uratuje. Albo pan Anuar, więc na zero. Druga szansa od losu. Może Fire Elemental tapetka. Chuja, nie ma nawet nic ciekawego. Dobra, no i ostatnia skrzynka w tym materiale, czyli Indirect Case. I co z tego mamy? Drodzy widzowie? Jak widać nic. Trudno, dzisiaj się nie udało, do następnego filmu z fartem. Siemano!